Drodzy Państwo, przystępujemy do głosowania. Przystępujemy do głosowania. Sejm wysłuchał prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego, oraz przeprowadził dyskusję. Przypominam, że zgodnie z artykułem 154 ustęp 2 Przypominam, że zgodnie z artykułem 154 ustęp 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej Sejm uchwala wotum zaufania bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego o udzielenie wotum zaufania Radzie Ministrów, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto z państwa jest przeciw? Kto z państwa się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 456 posłów, większość bezwzględna wynosiła 229 posłów. Za wnioskiem było 190 posłów, przeciw 266. Stwierdzam, że Sejm wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów nie udzielił wotum zaufania Radzie Ministrów. W związku z tym, że misja pana Mateusza Morawieckiego zakończyła się niepowodzeniem i Sejm nie udzielił w trybie artykułu 154 ustęp 2 Konstytucji wotum zaufania Radzie Ministrów, Sejm, a ja, drogi panie ministrze, panie pośle, chcę dokończyć formalności związanych z tym punktem porządku dziennego. To ważny moment. W związku z tym, że Sejm nie udzielił w trybie artykułu 154 ustęp 2 Konstytucji wotum zaufania Radzie Ministrów, a misja pana Mateusza Morawieckiego zakończyła się niepowodzeniem, inicjatywa wskazania premiera i Rady Ministrów przechodzi teraz, zgodnie z artykułem 154 ustęp 3 Konstytucji, w ręce Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej przystąpi teraz do wyboru prezesa Rady Ministrów.